Siemanko, witam w kolejnym odcinku Wycieczki do Zoo, serii, w której przemierzamy największy busz, jakim jest Diament i Master i tak dalej na serwerze nordyckim. Dzisiaj kolejny dzień. Widz napisało, nie rozumiem jednej rzeczy, grasz legitnie jak Polak na EUNE. Czemu bez polskiego komentatora i polskich nazw? Bardzo proszę ściągnąć polską wersję językową gierki. No nie wiem, ja nigdy nie grałem na polskiej wersji, niezbyt to do mnie przemawia. Oczywiście, jeżeli no chcecie bardzo, to mogę to zmienić, no ale chyba bym musiał wtedy zmienić przed każdym nagrywaniem. Dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie. No i zobaczymy, co da się zrobić. Chciałem zagrać na Fury, no ale niestety, widzę, że mam w teamie Full AD, to pewnie też piknie AD, oni mają Gravesa, Samira Yuumi, nie podoba mi się to, więc chyba po prostu piknę tutaj Azira, bo jest tutaj Azir dla koneserów, kolega czeka paręnaście dni. Co chłopaki kupują? Głównie widzę, że jest to Conqueror i raszujemy na Shortufa. Zagramy też oczywiście skinem Azira, którego wam rozdawałem, no ale niestety wszystkie kody już zostały rozdane. No ale komu się udało, temu się udało, gratuluję. Oczywiście, żeby gra przypadkiem nie została przesądzona w piątej minucie na bocie, mamy botlane Samira Yuumi w Twitcha Pyke'a, więc prawdopodobnie no tam się to będzie głównie rozstrzygać. No i zagrajmy tym Azirem, Azir w Wladimira, w porządku matchup się to wydaje. Będę go raczej outrange'ować na spokojnie. Ja też mówię, no koneserem Azira nie jestem, raz tym Azirem zagrałem na tej ucieczce z piekła ostatnio. Robimy jakiś invade na kiju, zobaczmy, może przesądzimy grę na pierwszym levelu. Tam była Yuumi. O, możliwe, że oni nas wiedzą. Okej, chyba wiedzą, tak trochę grałem, jakby bajtowali. Więc prawdopodobnie tutaj ward poleciał i tyle z tego tematu było. No spokojnie zagrajmy, zobaczmy. Proszę tylko, żeby nikt tutaj nie stał w tym krzaku, bo jeżeli będą stali, no to jest trochę przekichane. Ale okej, udało się. Więc zacznijmy może agresywnie od puszowania lane'a. On podejdzie tutaj, autos. No niestety wymieniliśmy się. On też walnął drugi, więc się wyleczył. But it's fine. Na początku widzę, że ten damage nie jest zbyt duży. Ważne też, że gramy Conquerora. Okej, mamy ulepszone. No, tu się trochę z nim powymieniajmy. Podejdzie i zmisowałem. Okej, mamy dwójkę. Więc możemy z nim lecieć do spodu i wykorzystać ten fakt. Mamy teraz tej armię żołnierzów, więc nie powinien przejść. Kolega dosyć agresywnie gra tym Władimirem. No po prostu się to możemy potradować. Fajne, żeby creepy trafiać. No ja co prawda trzech nie trafiłem. Trochę nam tam zdenajował. No i ten Azir teraz też właśnie po tych wszystkich zmianach, jakie mu zrobili. O, dobry kanon. Działa chyba tak, że no z początku nic nie bijesz, dopiero właśnie tam na jednym itemie, jak już któryś tam level wbijesz, to wreszcie coś tam jest. Ja to chyba za bardzo urzucałem, bo już nie mam many. Ja też mam krzywy wave spot, więc tak to nie powinno wyglądać. Ale no dzisiaj uczymy się grać Azirem. No to jest najgorsze, bo nie mamy za bardzo jak tego wszystkiego dopuszować. On to może sobie tak trzymać tak elegancko, więc dosyć dobrze teraz gra tutaj kolega tym Władimirem. Oczywiście maksujemy W. Czekajmy, aż to do nas przyjdzie i zagrajmy na spokojnie. Okej, bot zabija. Tu jest Lee Sin, ale my się tym nie przejmujemy, on to zbyt dużo nie może zrobić. My po prostu postarajmy się przepuszczać tego wave'a i dokonamy tak zwanego aktu wycofania. Już widzę, że tutaj będzie konkretna walka na rzece. Samo w sobie nie jest złe. A tu halo koledzy? Bijmy się?
No, szkoda, że to nie zostało trafione. No okej, tyle było z tematu. A ja wave'a nie dopuszowałem. No ale tak czy siak, bez teraz radę. Tu już lecimy na całego, byle żeby to zostało dopuszowane. No i trochę creepów nie trafiłem, trochę tutaj wyszliśmy do tyłu, ale koniec końców jest fine. Robimy Dark Seala i idziemy prosto w Nashor Tootha. Muszę to typować? Chyba nie muszę. Też nie spamujemy tak spelami, no bo mogłem tu rzucić sobie WEQ, no ale zobaczcie, że nie mam za bardzo itemów na manę. W ogóle tutaj ten build od tego Koreańczyka, to jest taki build w ogóle bez many. Nie masz Presence of Mind, nie masz mana Flow Banda, nie kupujesz mana itemu. Zobaczymy, jak to będzie śmigać. No na razie trzymajmy sobie tu wave i poczekajmy, aż kolega podejdzie. Mamy szóstkę. Więc w exp jesteśmy chyba nawet ciut do przodu. Może też jest ten moment, w którym bijemy duże obrażenia, czy jeszcze nie? Chyba tak trzeba mieć dziewiąty level. Okej, na bocie widzę, że jest konkretny dym i nie wygląda to najfajniej. Jest tam też Graves. No chłopaki chyba umrą. No tutaj fajnie go wykajtowaliśmy i coś już tam bije. Podchodzi, cyk i znowu. Okej, on jest bez erki, ale to raczej taka erka, żeby się wyleczyć. Odlećmy teraz jak najdalej, żeby nie mógł nam rzucić ulepszonego Q, no bo ulepszone Q zawsze więcej leczy człowieka. No i powoli, powoli dążmy do celu. On wziął Drake'a, it's fine. Jakim cudem nasz top umiera? Setem w Corkiego? Wygląda jak matchup, którego nie da się przegrać. Widzę, że na bocie też nie jest kolorowo teraz. No i postarajmy się tutaj tego obijać Wladimira. Co prawda, nie wiem, na ile moje obrażenia cokolwiek mu robią. Lee Sin w niego wleci, ale no... Spali mu plamę i tyle by chyba tego było. Ja mogę tutaj postarać się wziąć nawet plate'a. A, tym Lee Sinem, kolego. Mógłbyś się ogarnąć? On wziął nam golda z plate'a, ale tutaj ładnie zabił, podał. Tego się nie spodziewałem szczerze po nim. Możemy się cofnąć. Kupię sobie Nashor Tootha. Powoli będziemy te komponenty tutaj zbierać. Kupimy też oczywiście buta jedynkę. I tepnę od razu w mida, żeby też być pierwszy, żeby być jakby równo z nim na linii. W razie czego, żeby móc grać. Mamy też zaraz dziewiąty level, więc będziemy mieli żołnierza wystakowanego. Tutaj z kolegą trzeba się pobić trochę, ale no już powoli go odtradujemy. Co prawda nie mam redukcji healingu jeszcze i zastanawiam się, czy ją kupować, bo no mógłbym niby, no ale z drugiej strony jakby ja muszę zdać obrażenia, żeby to zarzucić. On zazwyczaj się nie leczy się w fajcie, leczy się głównie poza fightem, na przykład teraz, jakby o to chodzi. Ale dobra, zwardujmy sobie znowu od bot side'u, by nic tutaj nas nie zaskoczyło. Na topie zabijają i puszujmy. Graves jeszcze w topie, nasz kolega też w topa podchodzi, ale on chyba to po prostu chce mnie zbajtować na walkę. Dobra, ja bym go tutaj tak wbił trochę pod nasz tower. No i tutaj w tej materii troszkę nas tutaj rozegrał, ale koniec końców to my wygraliśmy trade.
Mamy level 9. Tylko nie stać mnie na usunięcie żołnierza, więc za bardzo nie wiem, jak się tutaj z nim bić. No to jest właśnie ten problem. Problem z maną. Tego się właśnie spodziewałem. Tak w tym buildzie może być lipa, jeżeli ja nic nie kliknę. Okej, kolega flashnął. Bo jeszcze tutaj możemy się chwilę poprzekomarzać z tymi creepami. On prawdopodobnie se cofnął. Teraz ja chyba mogę puszczać jeszcze jednego wave'a. On nie ma TPK, gra z Ignite'em. No to akurat nie jest fajne, co tam zobaczyłem na dolnej alei, że Samira z double killem, bo jeżeli Samira będzie sfeedowana, to będzie się grało ciężko. Czy Corki po nas biegnie? Proszę, żeby tak nie było. Ale przypuszczaliśmy tego wave'a, on teraz coś tam straci, wyszliśmy w miarę do przodu, kupimy se to, no i gramy. Lee Sin z double killem, całkiem masno. My jesteśmy już w bardzo masnej pozycji powoli. Pchamy tylko jeszcze teraz tego Nashora do końca. Już będą się obrażenia zgadzać. Graves jest tutaj. My to wszystko widzimy. Pytanie, czy mamy jak to skontestować. No jeżeli on to będzie bił, to może jeżeli ja tutaj dam radę przepuszować szybko tego mida, to mogę tam podejść. Właśnie to jest nasz taki zamysł. Szybko puszujemy mida, żeby podejść i może coś tu zrobić, bo on jest jeszcze... On robił dopiero jednego czerwiaka, dwa nawet. No ale jeżeli teraz Pyke go zgrabuje, no bo ten coś mu zrobi? No, nic z tego nie będzie, a my będziemy w jeszcze gorszej pozycji. Nie wiem. Szkoda. Ja możliwe, że też się tutaj wywrócę. Umrę po prostu. Dziwne. Pyke powinien tutaj trafić hooka i powinniśmy jakoś szybciej spunishować tego Gravesa, że on tak stoi. Nie wiem też, gdzie był nasz Lee Sin cały czas. On chyba botside po prostu robił. Zbyt długo to trwało. No i też ten set jest strasznie do tyłu. Trochę głupiego playa podjąłem, tak szczerze. Oj, oj, oj. Dobra, ale chyba go zabijają? Well played. To ja stracę tutaj trochę creepów. A ten Lee Sin bije konkretne bomby. Jakoś ta gra jest trzymana w ryzach. Stracę plate'a? Fajnie byłoby go jeszcze wziąć, bo nie mam teraz gościa przez 14 sekund. Ja mogę szybko przepuszczać wave'a i wziąć jeszcze plate'a, póki on spadnie. Na 30 sekund do turret plate'ów. Zdejmę ten tower. Może nawet jeszcze wezmę dodatkowego plate'a. 60 bije z autoataku, ale no całkiem sporo attack speedu. No i już widać, że obrażenia są całkiem masne, więc ja mogę tego ziomka cały czas wypuszować z lane'a teraz. Prawda, jakbym miał healing reduction, to pewnie mógłbym go tu bardziej tym towerem trzymać. No ale tak czy siak wydaje mi się, że już mamy więcej obrażeń, niż on się może wyleczyć. Dobra, teraz prawdopodobnie poszedł na wilki i się wyleczy do 100% HP, albo jednak tego nie zrobi. To my kontynuujemy dzieło zniszczenia chyba po prostu. I po prostu bijemy falę do przodu. No i krótko z koleżką. Nawalamy auto z autosem. O, tu ktoś w ogóle odsłonił to i nie wziął tego. To nie fajnie. Czy on został wypuszczowany z linii teraz na tyle, że mógł brać to? Nie no, wziął sobie jakieś żelki. No ja po prostu chyba grzecznie po prostu zwarduję sobie tej dolną stronę, żeby przypadkiem nie dostać jakiegoś ganka. Rzucimy sobie to, odsłonimy trochę terenu.
My tutaj tego kolegę zabijemy, chyba po prostu przeżyje, tak, przeżyje. Tam coś jeszcze widzę, że... A, to jest Yuumi, czyli na spokojnie. Dobra, zgriduję tu. Wydaje mi się, że Graves jest na Heraldzie po prostu. A ja mogę wziąć sobie tutaj cały tower. Nawet jeszcze zgridujemy zupełnie. Okej, zrobimy też tak. I cofam tu. Teraz jesteśmy strasznie strong z tego killa jednego, bo to jest jeden kill, 10 wave'ów do przodu i jeszcze cały tower. To jest z tego, co widzę, ten kolega idzie pod penetrację, więc kupuję Shadow Flame'a. Zwłaszcza, że to jestem jedynym magic damage'em w teamie. Nikt oprócz mnie nie będzie tutaj bił. Jak on go kopnie do mnie, to on powinien być dead. A, będzie musiał do mnie kopać. Po prostu sobie go dojechaliśmy grzecznie naszymi obrażeniami. W bocie to wygląda jak sytuacja, że ja tu tepuję. Szczurek. O. No, szczurek trochę przesadził. Czy ja go tu mogę zabić? No nie mam zasięgu zbytnio. No niestety. On zbyt dużo ma tego wszystkiego. Kurde no. Ten szczur tak umarł. On chyba flashnął tą Samirą, tak? Flashnął, flashnął na pewno. Bez sensu. Kolejne głupie zejście z mojej strony. Ten Azir taki łatwo kajtowalny widzę. Chciał być cwaniakiem i zagrać Korasem pod obrażenia z W, ale chyba mu nie wyszło. Dobra, mam 30 golda czekać na... No ale okej, Listening tam zabił, bo podałem mu wszystko na tacy. No okej, nie żyje. Ja po prostu kontynuuję puszowanie. Bierzemy co trzeba. A pamiętajcie, że pushem koniec końców się zwycięża gry. Towery bije całkiem szybko, aż chciałoby się kliknąć W na tower jak ze starych czasów na Azirze. No ale tak to już nie działa. Ty, a ten? On chyba zapomniał, jak to działa. Znowu, kontynuujemy, po prostu puszując wave'a. Ja w sumie mogłem tu stać dalej, ale tak to nie mam co bardzo co innego robić. Może gdzieś tu Gravesa znaleźli? Wiemy, gdzie jest idealnie Graves. Wiemy, gdzie jest idealnie ten. No okej, tego zabijamy sobie, tak o. Wizja jest kluczem. Wszystko dzięki wizji. Ja bym tu postawił tower, to wydaje mi się, że będziemy dalej grać. No, on trafił tym, to on będzie też martwy. Może nawet trzeba było tower dalej postawić. Dobra, wydriftowaliśmy go tu. I stoimy na skraju zasięgu i po prostu sobie strzelamy. Ja się cofnął tutaj, bo nie wiem, czy jesteśmy za głęboko. Kupię teraz podwójną penetrację, więc w ogóle będę bił obrażenia. Penetracja jedna, penetracja druga. I biegnijmy, biegnijmy do bota. Tam, gdzie są creepy, tam chcemy być i my. Chcemy być taką maszyną, maszyną do farmienia na tym Azirze. Ja nie do końca kupuję ten build bez many. Nie kminię bajerki.
Nie no, to szczerze to jest cios poniżej pasa, co się właśnie stało. Przyszedł na gotowe, zabrał wszystko? No okej, nie chcemy tu gdzieś chodzić, bo nie wiemy, jak to wygląda temat. Jest strasznie ciemno na mapie, więc gramy tak na razie na bezpiecznie. Ten bot się będzie do nas puszował. My w tym czasie weźmy sobie po prostu tego grąpika. O, jest tu też Samirka. A dalej chce tu biec. Dobra, to my się po prostu wycofajmy, bo no w dwójkę raczej nas zabije na pewno. Bo że zagramy jakoś mega clean, żeby ją bardzo dobrze wykajtować. A tu różne rzeczy mogą się zdarzyć, zwłaszcza z tą Yuumi. Tak po prostu zniszczmy wave'a i nasi koledzy biorą Nashora w tym czasie. Może być. My tu trzymamy dwóch na bocie. Okej, on tu jedzie. Wjechał nam w tower. Może go tutaj ktoś wyłapie? Jak go wyłapie? No to raz, dwa, trzy. Oni nie żyją i biegniemy chyba midem i kończymy to? No kolega tam Samirem jest dosyć silny, ale do czasu, aż ktoś nim nie usiądzie, nie zadałem mu odpowiednich obrażeń. Uuu, ale mu tu wywalił prawie obrażeń. Dobra, robimy tego Korasa, 136 golda za niego. Bijmy se to. Graves to nam od pleców wjeżdża. Dałoby się go zabić, bo on daje blue buffa. A ja z maną mam problemy. Szczerze dziwny jest ten build bezmanowy. Nie do końca mi się to podoba. Zróbmy teraz maskę, żeby już totalnie bić obrażenia. No mamy 15 level. Kolega na tym Władimirze jest trochę bezużyteczny, tak szczerze. Teraz jest Drake, też możemy grać Drake'a. Wave z side'ów zbieramy. Najpierw weźmy wave'a z mida, bo teraz trzeba go szczególnie wziąć, zwłaszcza że mamy lepszego creepa, więc teraz to i tak padnie. A ważne, żeby ktoś to zebrał. Super, świetnie. Teraz wracamy do mida. Uj, uj. Dobra. Nie sądziłem, że go zabiję tutaj aż tak szybciutko. Stąd też dorzucałem jeszcze reczkę, ale to już te obrażenia no, są spore. Razem z levelem Azir tak świetnie skaluje, tak szczerze. Ja w tym fazie tyle obrażeń zadałem. No i chyba mogę po prostu kończyć grę. Zresztą jak nikt mi nie pomoże, może być z tym różnie. Korki widzę, że ma już wywalone i nie chcę bronić, ale chyba dam radę. 3 sekundy, będę musiał pokonać po prostu Samirę z Yuumi. No jednak zabrakło. Mogłem bić Nexus tak szczerze. Mogłem bić Nexus i to skończyć. Myślałem, że ich po prostu zabiję. Ale no jednak zbyt dużo gościu obronił na to swoje E. I Nubek Pol jest trochę chyba zdenerwowany. Mogłem też Warda postawić, ten stepował i skończył. Ale ta gra i tak się skończy. To jest tylko kwestia minut. Dobra, i szczur chce zrobić backdoor, tak? O, niestety się pokazałeś, kolego, na szczurku. Postaw Warda. Dobra, chyba sam da radę. Gra skończona backdoorem. No way! Dajmy honor dla Lee Sina, dlatego tutaj, dlatego tu. Zresztą te honory i tak nie mają żadnego znaczenia. Na początku useless, ale potem całkiem sporo obrażeń bije. Zobaczcie, że dałem radę zmeczować damage tego Lee Sina praktycznie, a to byłem bezużyteczny na początku. Więc to było na tyle. Do zobaczenia jutro o 14. Cześć!